Rapuję numer zawsze hip-hop będzie rapuję rodzicom, rapuję naszym rodzicom bliskim i to będzie rap, tak o tym będzie rap. Będzie nawina się nawija ciągle na numerach się nawija i tworzę rap od zawsze na numerach, rapuję ciągle na numerach, rapuję od zawsze na numerach, był hip-hopem, będzie na numerach siema, gdy rapuję od zawsze na numerach się nawija, ciągle rap od zawsze tu hip-hop, najkrótsze numery czy najdłuższe numery to rapuję, zawsze był rap, będzie więcej rapu na numerach, było jest rapowe, dobre numery, gdy rapuję. Od zawsze jest wena, dobry rap, ze stycznia jest numer, ze stycznia nowa nuta, gdy rapuję. Hip-hopem zawsze składam rap, rapuję, tutaj nowa nuta i rapuję. Od zawsze na numerach będzie wiele tego rapu, będzie hip-hopowo. Na muzyce, na rapowe wersy, na rapowych tekstach hip-hopuję ten numer. Hip-hopuję, nowa nuta, gdy rapuję, ciągle nowa nuta i nawinę dobry rap od zawsze tutaj na numerach zawsze były dobre numery, dobry rap tutaj jest i będzie hip-hop, będzie nowe numery, wszystkie numery tutaj są, tutaj są. Elo jest rap, elo tu, będą numery, wszystkie numery będą tutaj na numerach, siema, to rapuję, gdy składam rap. Od zawsze na naszym bicie będzie hip-hop, tutaj się nawija. Od zawsze na numerach, gdy rapuję ciągle na numerach, gdy rapuję ciągle na numerach, hip-hop gra. Od zawsze na numerach był rap, będzie wiele tego rapu, będzie hip-hop, składam rap rodzicom, rapuję naszym rodzicom, bliskim będę, tak rapu będę więcej, tworzył rapu, będzie więcej rapu, będzie więcej rapu freestylu, więcej rapu freestylu, podkład jest i rap, dobra nuta i rapuję ciągle, gdzie numer jest 2026 rok od 1090 roku, 1001 rapuję, drugim, trzecim, też rapuję trzecim, czwartym, też rapuję piątym i będę rapował szóstym i siódmym, ósmym, też dziewiątym i siódmym, ósmym, dziewiątym i 1091, 92, trzecim rapuję czwartym i piątym, też rapuję trzecim, dziewiątym, szóstym, rapuję siódmym, rapuję ósmym i dziewiątym, 98, dziewiątym, 78, dziewiątym i 2000 i 2001, drugim, trzecim i rapuję, czwartym też rapuję, piątym rapuję, szóstym, siódmym, ósmym, czwartym i piątym i szóstego, siódmego, ósmego i dziewiątego, dziewiątym roku, dziesiątym też rapuję, jedenastym i też dwunastym tak rapuję, trzynastym i czternastym rapuję, też trzynastym, piętnastym rapuję, szesnastym tak rapuję, siódmym, osiemnastym też rapuję, szesnastym, siedemnastym rapuję, osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym, 2020 roku będzie rapowany, 2021, drugim, trzecim roku, czwartym i rapuję, piątym też rapuję, szóstym, teraz rapuję, rapuję szóstym, od 2010 roku też rapuję, dziesiątym, pierwszym, drugim, rapuję trzecim, też rapuję czwartym, rapuję piątym też, szóstym, piątym i szóstym, po siódmym też, dziesiątym, siódmym, piątym, szóstym i siódmym, ósmym, dziewiątym też, 99 roku, 2000 też rapuję, 2001, drugim, trzecim, czwartym, piątym też będzie jest rapowany, serwowany 2004 i piątego, też piątego i piątego, szóstego też rapuję, siódmym, ósmym, dziewiątym też rapuję, dziesiątym, rapuję, jedenastym też rapuję, dwunastym godziny, dwunastym też rapuję, trzynastym, czternastym, piętnastym rapuję, szesnastym i będzie rapował, szesnastym też rapuję, siedemnastym, rapuję, osiemnastym, dziewiętnastym i dwudziestym, 2021, drugim, trzecim, czwartym, piątym i szóstym też rapuję, siema hip-hop dla rodziców, rodzicom rapuję, naszym rodzicom, naszym bliskim, tak rapował, będę rapował.
Życia hip-hop tak rapuje, tu życia hip-hop będzie na bitach tutaj jest. Był hip-hop tutaj, tutaj jest. Elo jest rap, tutaj jest. Elo rap, tutaj hip-hop będzie, jest tutaj hip-hop był i będzie, tutaj jest. Elo jest rap, elo więc rapu, to jest hip-hop i numer, będzie więcej rapu na numerach, zawsze tak rapuję tutaj, rapuję dobra nuta, rapuję, tak rapuję, nowa nuta, składam rap, będzie więcej rapu, będzie hip-hopu na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap, tutaj jest hip-hopem, ciągle będzie nasza nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap i hip-hop będzie na numerach, siema, gdy rapuję ciągle na numerach, siema rap, od zawsze rapu będzie na bitach, to się rapuje, dobra rapu, tak rodzicom rapuje, naszej rodzinie, naszym bliskim będę tak rapował, będę rapował, będę nawijał, hip-hopował, tak, będę rapował o Piśmie Świętym, o Ewangelii, o cytatach z Pisma Świętego, o 10 przykazań Bożych, tak zawsze będę rapował, tak zawsze będę rapował, jestem wierzący, jestem wierzący, jestem wierzący, jestem wierzący, chcę o tym tworzyć, robię, ja będę rapował, będę tworzył rap, będę tak rapował, będę rapował naszemu Panu Bogu, tak będę, tam będę rapował o tym rapu, będę rapował, tworzył rap o naszej wierze, zawsze będę rapował, będę tworzył rap hip-hop, jestem wierzący, jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem, będę o tym tworzył rap, będę rapował, nawijał całego życia, serca numer, będzie hip-hopem, będzie całe serce, będzie numer, rapuję ciągle numer, siema, rapuję tutaj, będę rapował naszej kochanej Polsce, naszej kochanej ojczyźnie, naszemu kochanemu krajowi, to będę rapował, będę rap od zawsze tutaj gra, od zawsze na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach, będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze. Elo hip-hopu, składam rap, dobre numery, tu są kawałki, oto muzyka, oto membrana i była, będzie więcej rapu, będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję ciągle na numerach, tak refreny śpiewane, flow rapem i refreny, dobra nuta, gdy rapuję, tak będę o tym rapował, będę rapował, będę tworzył rap od zawsze, będę tak rapował naszemu kochanemu Bogu, będę tak rapował, będę tak rapował o różańcu, będę zawsze tak rapował różaniec, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, będę tworzył rap, będę tak różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym będę tworzył rap, będzie więcej rapu tutaj, będzie tworzony rapu wszystkim pasji, hobby i marzenia tu na numerach zawsze tworzył rap będzie, na nutach będzie flow tutaj, się rapuje tu na numerach, siema to rapuje, rap od zawsze. Elo, mamy nowe numery, rapuję ciągle na bitach, elo, na bitach zawsze gra hip-hop i numery, tu się rapuje, rap zawsze na numerach, składam rap, hip-hop o wszystkim, będzie rapie tutaj numer, będzie więcej rapu, tutaj się nawie tutaj hip-hopu będzie nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, był hip-hop, będzie na numerach, gdy rapuję od zawsze, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap będzie, elo, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie nasza nuta, wszystkim rap, muzyka gra, oto znowu nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze składam rap, tu się nawia, wszystkie numery siema, są utwory, są wiersze i poezja, jest rap godziny, Na nutach zawsze na naszym bicie będziesz, my od zawsze się rapuje, od zawsze z numerem, gdy hip-hop będzie na numerach, gdy rapuje ciągle na bitach, tutaj jest nasza nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie tutaj nowa nuta i rapuję zawsze na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap i rapuję tutaj się nawija, tu więcej rapu, elo jest hip-hop i numer, bo więcej rapu będzie tu było, więcej rapu będzie, dużo rapu było, tu hip-hopu, dużo rapu, zawsze będzie na numerach, był hip-hop będzie, tutaj jest, tutaj jest.